F,
Nie jestem wystarczająco dobra, aby zarabiać. Punkt karate. Mimo że nie mogę zarabiać tyle, ile chcę, bo nie mam w sobie nic takiego, co byłoby warte aż tylu pieniędzy, to całkowicie i głęboko kocham i akceptuję siebie. Kocham i akceptuję siebie. Mimo że czuję złość, żal, bo nie ma takiego miejsca, gdzie mogłabym zarabiać. I nie ma takiej osoby, która chciałaby mi zapłacić. To całkowicie i głęboko kocham i akceptuję siebie. Mimo że nie staram się, nie działam, nie szukam, nie pytam, bo nie wierzę w siebie, to kocham i akceptuję siebie. Mimo że jestem załamana, bo nigdy nie uda mi się zarabiać, bo nie czuję się wystarczająco dobra, aby móc zarabiać i nikt mi nie zapłaci, to całkowicie i głęboko kocham i akceptuję siebie. Brew. Czuję złość i żal, bo nie jestem wystarczająco dobra. Nie jestem wystarczająco wykształcona, doświadczona, nie mam dostatecznych umiejętności, nie ma we mnie nic nadzwyczajnego. Co mogłabym robić, by zainteresować pracodawcę? Nie jestem wystarczającą szczęściarą, aby mi się udało. Nie ma takiego miejsca, gdzie mogłabym zarabiać. Nie ma takiej osoby, która chciałaby mi płacić. Czuję bardzo silną złość i zniechęcenie, frustrację. Czuję duży żal i brak wiary, że mi się uda. Cała praca, opukiwanie idzie na marne. Nie mogę zarabiać, bo nie mam w sobie nic takiego, co byłoby warte, by mi zapłacić. Jestem załamana, bo nigdy mi się nie uda zarabiać pieniędzy, bo nie czuję się wystarczająco dobra, aby zarabiać. Nikt mi tyle nie zapłaci.
Nikt mi w ogóle nie zapłaci. Już zawsze pozostanę w takiej beznadziejnej sytuacji. Czuję złość, zniechęcenie, frustrację, żal, że innym się udaje, że mają farta. Czuję duży smutek i żal, że jestem skazana na porażkę. Uważam, że jestem beznadziejna i nawet nie próbuję, nie pytam, nie szukam, nie składam nic. Bo uważam, że nie zasługuję, nie wystarczam dla innych. Jestem za mała, nijaka dla życia innych. I teraz chcę zmienić to myślenie o sobie, bo zrozumiałam, że myśląc w ten sposób o sobie, nie uda mi się osiągnąć tego, czego pragnę. Koniec z odrzucaniem siebie, pogardą do siebie, kończę z krytyką siebie i brakiem doceniania. Skoro urodziłam się, to jestem wartościowa, sama w sobie. Już jestem wystarczająca, już mam wartościowe zasoby. Uwalniam złość, żal, smutek, rozgoryczenie. Uwalniam potrzebę, aby źle sobie życzyć. Uwalniam potrzebę, aby się zamykać. Uwalniam potrzebę, aby nie wierzyć w siebie. Uwalniam potrzebę, aby nawet nie próbować. Uwalniam potrzebę, aby nie szukać, nie pytać, nie działać. Uwalniam te wszystkie potrzeby. Uwalniam potrzebę, aby sobie robić film mentalny, że i tak nic z tego nie będzie. Uwalniam złość, żal, smutek, rozgoryczenie. Uwalniam potrzebę, aby źle sobie życzyć, źle się czuć. Uwalniam potrzebę, aby działać tak, aby się nie udawało. Uwalniam opór przed sukcesem i zadowoleniem. Uwalniam opór przed tym, aby zarabiać. Już teraz jestem godna, aby zarabiać. Jestem wystarczająca i wszystko mi się uda. Bo siebie kocham, szanuję, doceniam moją wartość. Jestem the best.
Jestem fajna. Mogę mieć to, czego pragnę. Zasługuję. Jestem wartościowa. Dziękuję Wszechświecie, dziękuję, dziękuję, dziękuję za całą obfitość i dostatek, którą mnie obdarowujesz, a ja ją przyjmuję z radością i uśmiechem i wdzięcznością.